Ta tutaj, która coś opowiada, nie wiem, co ona tu opowiada, poprosiła mnie, żebym przedstawiła wam moją rzeczywistość, ale nie do końca rozumiem, o co chodzi. Wasza nie wygląda tak samo? Co mogę o sobie powiedzieć? Nie lubię dużo mówić, wolę działać. Lubię tajemnice i zagadki. Moje życie to karuzela dziwnych zdarzeń i dziwnych postaci. Ale właściwie powinnam się już zbierać. Zaplątałam się w dziwną intrygę i muszę kogoś muszę się z kimś dogadać. Wybaczcie. Poznaliście już naszą bohaterkę, a teraz czas na konkrety. Porozmawiajmy o filmie Celine i Julie odpływają, a raczej tak jak jest w oryginale, Celine i Julie płyną łódką. Co dzieje się w tym filmie? W skrócie, dwie wariatki biegają po Paryżu. I to byłoby na tyle już. W długiej sekwencji otwierającej film Julie goni Celine, by oddać jej rzeczy, które ta po drodze gubi. Ich rozmowa rozpoczyna zabawę, grę w fikcję. Zaprzyjaźniają się ze sobą i trafiają na nawiedzoną rezydencję.
Œil de lynx et tête de bois. Ouah!
Zaczynają odgrywać tam naprzemiennie rolę służącej. I mimo komizmu atmosfera jest tak duszna i gęsta, że czujemy się, jakbyśmy byli zamknięci w pudełku, a w tym domu zatrzymywał się czas. Co ciekawe i tkwi pewien kontrast w tym, że z wyzwolonych, szalonych kobiet w tym domu stają się w miarę ułożone. Flirtują oczywiście z panem domu, przyjaźnią się z panią domu i opiekują się ich dzieckiem.
Ram, Luna Bang, Pique Cœur et pique d'âme, Boréon et Borélam.
Mogłoby się wydawać, że to z pozoru błaha i komiczna historia. Jej ciężkość polega na teatralizacji życia codziennego. Bohaterki odgrywają tam maskaradę i już sami jako widzowie nie wiemy, która jest większą. Czy ta, kiedy są sobą, czy ta w tym domu. Bo na przykład oświadczyny w altanie, które dzieją się poza rzeczywistością nawiedzonego domu, są pretekstem do pląsów, przedziwnych mów i robieniem sobie kpin. A najśmieszniejsze, że widownią są matki z bawiącymi się tam dziećmi.
De ma vie, je ne veux vous revoir. Adieu à jamais, à jamais adieu.
Bibliotekarka z rudą czupryną próbuje poradzić sobie z błahością za pomocą magii. Studiuje ona w wolnej chwili jej praktyczną księgę, a później z koleżanką układają tarota. Z kolei druga bohaterka jest iluzjonistką w paryskiej piwnicy, a do tego ubarwia, a raczej całkowicie zmyśla historie opowiadane przyjaciołom czy napotkanym ludziom. Później ich głównym sensem staje się ten nawiedzony dom i rzeczy, które mogą one tam zdziałać. Obie są bardzo emocjonalne, żeby nie powiedzieć histeryczne w swoich reakcjach. Szaleńczo się zaśmiewają, płaczą, głośno krzyczą, ich gesty są przesadzone, a z pudełek wyskakują coraz to nowe pacynki, niespodzianki w postaci różnych zdarzeń, ale również postaci. Granice światów się zacierają, a częste cięcia montażowe mieszają nam je. I przygody bohaterek z tego domu oglądamy wraz z nimi, ponieważ one po opuszczeniu go doznają amnezji i przypominają sobie dopiero je ssąc cukierek.
1, 2, 3.
Ślady z nawiedzonego domu trzeba później zmywać z ciała. Ale oczywiście nie my musimy to robić, a dwie postaci. Film trwa ponad 3 godziny, chociaż miał mieć normalną długość i nawet było to zapisane w kontrakcie, ale Rivette nie przejmuje się takimi rzeczami. I rytuał wejścia i wyjścia z tego domu, ale przede wszystkim powtarzające się sekwencje w samym jego środku, Trochę przytłaczają widza. Myślę, że chodzi o pewne zanurzenie go, a może nawet trochę podtopienie w procesie powstawania dzieła. W tym sensie jest to metafilm. Zresztą Rivette w ogóle tak patrzył na robienie filmów jako spotkanie pewnej grupy ludzi. I nie wiadomo było, co z tego dokładnie powstanie, ponieważ każdy dodawał coś od siebie. I zresztą tak jak w monumentalnym Out 1, który trwa 4 razy dłużej, tak, 12 <laughs> godzin, zapraszamy. Jak i w innych filmach on dowartościowuje teatr i zadaje pytanie, na szczęście bezpretensjonalnie, o życie jako o spektakl. A może w ogóle te moje hipotezy są nietrafione i Rivette tylko krzyczy do nas: bawmy się.
Fais tendre mon cœur que vos Ce je crois que
Rivette stworzył Celine i Julie odpływają z czystej chęci zrobienia filmu. Jego bezkompromisowość polega na niedostosowywaniu się do oczekiwań i do wyobrażenia siebie jako reżysera, czy kreowania jakiejś postaci siebie. Na przykład na pytanie, skąd tytuł Out 1, stwierdził, że nie znalazł adekwatnej nazwy. I taki właśnie jest Rivette. Takie rzeczy po prostu nie mają dla niego znaczenia. I chociaż film, o którym mówię, ma podtytuł Widmowe damy w Paryżu i jest tam mnóstwo tropów, to nie są one najważniejsze. Czerpanie z klimatu Alicji w Krainie Czarów ma nam dać przyjemne poczucie tego, że już skądś to znamy. I dopiero naprawdę taki dojrzały reżyser, zdający sobie sprawę z własnej wartości, może tak żonglować różnymi nawiązaniami, ale nie czyni tego nigdy w taki sposób, by widz czuł się niekompetentny. On daje widzowi prezent i pozwala mu zrobić z nim, co tylko widz chce. W tym sensie myślę, że dla Rivette'a bardzo ważna jest wolność oglądającego. Celine i Julie to film halucynacja. Gdy się skończy, nie będziemy mieć pewności, czy w ogóle powstał, czy nie był tylko wytworem naszej wyobraźni. Gdzie jest mój płaszcz?
A, tutaj. No co te guziki? To są atrapy? Nie, nic w naszym świecie nie jest atrapą. Nawet jeżeli wydaje się sztuczne. Idę teraz rozwiązać zagadkę. Duel, tłumacząc na polski, musiałby brzmieć pojedynka, ponieważ jest to żeńska forma pojedynku. Po angielsku Rivette nazwał ten film Twilight, ale jako połączenie Twilight i w sam środek jeszcze wrzucenie Y. Rivette lubi się bawić. I Duel to jest eksperymentalny dramat fantasy. W tym filmie walczą dwie kobiety. Leni, córka Księżyca, i Viva, córka Słońca. Mogą one przebywać kilka dni na Ziemi, ale postanawiają zawalczyć o diament, który umożliwiałby im pozostanie na Ziemi na stałe.
Sois mon complice. Hein? Viens.
W ich rękach ludzie są zabawkami, narzędziami do realizacji ich celów. Tradycyjnie kompletna bzdura, ale jest kilka elementów, które mnie zachwyca. Są to bardzo stylowe stroje i lokacje i świetne zdjęcia. Operowanie światłem i kolorami w tym filmie jest niesamowite. I chociaż ten film jest za długi, przykro mi, Rivette, wybacz mi, i ta fabuła nie wciąga tak, jakby mogła, to ja bardzo chętnie na przykład zagrałabym w taką grę komputerową. Jest to zarazem retro i bardzo nowoczesne.
Takie zakurzone złoto <laughs> to jest dla mnie. A bohaterki są jak bohaterki Astrid Lindgren i myślę, że trzeba to jakby zauważyć, jakby ktoś szukał bohaterek w kinie, to naprawdę one są dynamiczne, szalone, sprawcze. To na nich opiera się fabuła, no i przede wszystkim są oryginalne. I choć nie uważam tego filmu za udany, to ciągle w mojej głowie jest ten pianista pojawiający się znikąd i <laughs> robiący tło muzyczne tego filmu. Oraz świetna końcówka. Ta atmosfera i poszczególne sceny jakoś zapadają w duszę. Chciałabym tylko tutaj wspomnieć o filmie Piękna Złośnica, który też jest bardzo długi, ale tam tego w ogóle nie czuć. Tylko że on nie jest z kategorii filmów, gdzie fabuła jest bzdurą, ale co ma z tych filmów, o których mówiłam, to to, że opowiada o procesie tworzenia dzieła. Nawet jakbyście mieli nigdy nie zobaczyć tych filmów, to warto żyć ze świadomością, że istnieje ten inny świat. Świat Jacques'a Rivette'a. Hej! Zostawiłaś cygaro. Czy życie to nie jest pasmo wygłupów? Ach! Gdzie ja mam spaść? Tu? Nie będzie mnie widać. Au! Au! Ała. Trzeba się poświęcić dla dobrej historii. Auć!